Siemandero, drodzy zimale, witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii Minecraft Tobiko na serwerze jasmc.pl. Tak, dzisiaj sobie zagramy w Tobiko, tak. Licytowałem na Tobiko. Mam nadzieję, że nikt mnie nie przebije. Gra zaczyna się od 20 sekund. Mam nadzieję, że nagranie się wam będzie bardzo podobało. O, no, no! Co to było, no drodzy widzowie, wykupił tuż przede mną. Znaczy tuż po mnie. Zrobiłem imprezę. O, coś zlagowało, drodzy widzowie. No, ja mam pytanie, jak on mógł strzelać? O, dobrze, drodzy widzowie. Próbujemy go trafić. Czemu nie, nie, nie tu, nie tu, nie tu. Tam on jest. A więc tam on jest. To mamy dobrego Tobika, widzę. Nie, drodzy widzowie, no niestety nie przegraliśmy. Dobra, nie będę kozakiem. Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle w tym materiale. Przepraszam, że taki krótki, tylko była to prezentacja serwera. Jeszcze bardzo go polecam wszystkim. Albo jeszcze zagram arenkę dla was. No, aha. A, licytuję. Bardzo fajnie. Nie ma co licytować, bo... Dobra, nie ma co... No. Przepraszam, jeśli zrobiłem błąd, ale ja tutaj nagrywam na szybko. Na szybko dla was. Tutaj szybko sobie zmienię jeszcze grafikę.
O! Nie wiem, gdzie on padnie, ale chyba tam. Już naprężę łuk. O, trafiliśmy, drodzy widzowie, bardzo dobrze, bardzo dobrze się bawię. O, już strzela. Już spadliśmy. Już dedliśmy? No bez jaj. No ja trafiłem go raz. Ale drodzy widzowie, jeśli ta arena szybko pójdzie, to zagram jeszcze jedną, ostatnią arenę, gdzie może będę Tobiko. No, po prostu sobie zagram. Dobrze, drodzy widzowie. Ten Tobiko już opada w siłę, ale tam ci się nie dadzą. Witajcie się sami stawić. Nagrywam każdemu, żeby wiedzieli wbijać na mój kanał. W ogóle się z wami nie przywitałem, jestem Kubah2042. Ja się <clears throat> przewitałem, to no jeszcze raz witam. Dobra, żeby wiedzieli, o, pisze ktoś nie, Tobiko ma 15 życia. Tobiko ma 15 życia, jest 5 graczy. O! Jesteśmy tutaj. O, trafił ktoś i zdadał. O! Został jeden gracz. Ten gracz sobie nie ma szans, drodzy widzowie. Ale poza tym mam nadzieję, że dostaliśmy dwa końce, tak. Może będziemy mieli tutaj jeszcze Tobiko. Zobaczę. Mam nadzieję, że się uda, żebym mógł wam zaprezentować jak z perspektywy Tobiko. <clears throat> Zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie na kanał Michała Gałeckiego, który też nagrywa. To jest mój stary, dobry znajomy, znaczy nadal jest znajomy, nie stary, jest młody. <laughs> Jak to dziwnie zabrzmiało, tak. Wbijajcie do niego kanału, macie łapkować, subskrybować. No i ogólnie za mało graczy. Pierdziele, drodzy widzowie. Zalicytowałem, a to... Nie, ja nagrywam. Będziesz na ADC. Naprawdę. Dobra. Dam ci nawet linka i kanał. Dajcie mi być, bym mógł pokazać perspektywę. Drodzy widzowie, widzę, że my się nie wyrobimy w 2 minuty. No niestety, jak ktoś zagłosował na to, to nie dobra, no ja. Dobrze, drodzy widzowie, my to zrobimy w dwóch kawałkach. Tak, o, zaczyna się, zaczyna się. Błagam, nie licytuj. No nie! Nie, nie, nie. I nie, jeszcze raz. Nie, nie lubię cię. Masz hejt od widzów. Ty kurde. Jest... Ja pierdziu, ja pierdziu, ja pierdziu. Tobiko nie ogarnia. Fuck, spadłem! Ja pierdzielę, drodzy widzowie. Dziękuję za oglądanie. Z tej strony był Kubah2042. Może jeszcze uda się nam trafić tego dekla. No do cholery! Dobra, drodzy widzowie, żegnam się z wami ja, Kubah2042 w pierwszym odcinku. Trzymajcie się, ziomeczki, cześć, papa. Zostawcie łapki, subskrypcje, komentarze, bo to mnie bardzo motywuje do dalszej współpracy i montażu filmików. Trzymajcie się i cześć. Narka.